Ja to światło naprawię na w końcu. Dobra, ogólnie jesteśmy, hejka, w samochodzie. Będziemy jechali w jedno miejsce ciekawe. Wy zapewne już wiecie, bo jeszcze tam coś tam nagram. Przed tym.
Pozdrawiam siostrę Piotrka. <laughs> Wiem, że to wytniesz.
Łukasz nie wie, gdzie jedziemy.
No idea.
Trochę go nakręciłem, bo jest to bardzo ciekawe miejsce, gdzie naprawdę można złapać adrenaliny. Dla ciebie mam zagadkę.
No.
Zagadka. Jesteś na ziemi, ale w powietrzu.
Nie wiem, poddaję się.
Jezu.
Witam serdecznie z dzbana. Jedziemy sobie z Piotrkiem właśnie. Właśnie wrzuca wsteczny. Mamy nadzieję, że wrócimy cali i zdrowi.
Mogę otworzyć.
No tu jakaś fajna pani pojechała. Uuu, przygoda! <laughs> Ale beautiful. Jedziemy na wycieczkę, bierzemy misia w teczkę, a Krzysiu fiku wiku narobił w hotelu siku.
Nagraj siebie, powiedz co myślisz, co to może być.
Ale co, jak ja to przewrócić? Ja jestem z Bullerby. Moje przemyślenia są takie, że jestem przystojny.
Muszę poprawić włosy.
No ogólnie nie wiem, co Piotrek mógł wymyśleć. Nie wiem, czy mnie zaskoczy. Nie wiem, czy będę żył. Mam nadzieję, że dożyję. Piotrek też ma nadzieję, że przeżyje, bo hotel straci zbyt cennych pracowników.
Mamy to. Ale naprawdę to jest całkiem fajna opcja, serio. Ale powiedz, co myślisz, co to jest, co to może być?
Nie mam pojęcia szczerze, myślałem, że będziemy łodzią podwodną pływali. Czy no, się zatapiali wręcz. Ogólnie nie wiem, myślałem, że jakieś może kajaki na mrozie. Albo jakieś nurkowanie.
Jak no?
No ale jak coś związanego z powietrzem, to nie mam pojęcia.
I ziemią, pamiętaj.
I ziemią. Może pojedziemy na budowlę kopać drzewa. No nie mam pojęcia, co to może być.
Jak? Nie wiesz? Jak się jesteś nastawiony do tego? Co czujesz?
Czuję podekscytowanie.
No.
Założyłem dzisiaj najlepsze majtki.
A wziąłeś na zmianę?
Nie, nie potrzeba.
Nie, dobra. Czyli będziesz bez majtek. No dobra.
Bez majtek. Jak ich ciuchy, to ich ciuchy.
Najwyżej się popnę.
<laughs> Dopierze się. Także no, słońce pizga. Już nie. Także no, zobaczymy.
Dobra.
Gdzie to się klika?
Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy do celu. Jak jechaliśmy, no to już Łukasz się zorientował, gdzie jesteśmy, domyślił się. I zobaczcie, gdzie jesteśmy.
Mądry chłopak.
Dokładnie jesteśmy w Flyspocie.
Pierwszy człowiek na Podlasiu, który poleci w przestworza.
No, myślę, że to jest fajna opcja.
Prawie jak Armstrong.
Myślę, że też jesteś miło zaskoczony tym faktem.
Bardzo.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Na pewno będziecie mieli jakieś przebitki z kamer, które nam udostępni flyspot. I myślę, że to też jakaś odskocznia od jedzenia, jakie dla was przygotowujemy.
Niedługo zaczynamy.
Co?
Let's do this.
Jedziemy. Przygoda.
Nie no, tak myślami mówię. Ale masz tutaj 200 km na godzinę, to przykładowo 100 więcej, no to musi już być hardcore.
Moi drodzy, jesteśmy no nie po zabawie.
Po zabawie.
Jak ci się podobało?
Było zajebiście, mega propsy dla ludzi, którzy skaczą w tym bez zabezpieczeń, bo naprawdę jest taki opór, ale to jest piękne.
O matko. Ale świetne przeżycie. Naprawdę. Spodziewałeś się takich wrażeń? Ogólnie?
Następnym razem bym się porozciągał na pewno przed zabawą.
<laughs> Tak, bo ani się nic nie rozciągaliśmy, po prostu wbiliśmy do tego tunelu.
A przez opór bardzo w plecach napieprza, to przyznaję.
Trochę czuj.
Ja dalej czuję.
Trochę czuć. A byliśmy tylko dwa razy, więc.
No ale
A pamiętasz tamtych gości? Przecież oni co chwila wchodzili.
tamten duży pan to też propsuje, bo tam chyba musieli 40 km podkręcić.
No. Serio. <laughs> No trochę, żeby opór powietrza go wyniósł, no.
Nie no, ale ogólnie instruktor mega, chyba był Włochem. Za Włochami nie przepadam, ale dlatego mega szacun.
Chyba tak, no.
Jestem szczery.
No, ale...
Także do następnego.
Czy...
Bo nie trafiłem.
O matko.
<laughs> Nie bucuj się.
<laughs> Dobra, hej, trzymajcie się. Piona.